Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Adventure Time Tower Defense. Ja jestem safemod, a dzisiaj otwieramy sobie orby. Z tego będziemy mieli do otwarta, otwarcia skrzyneczki diamentowe, złote oraz otworzymy sobie jedną legendę. Mam dużo gemów, sobie specjalnie teraz zbierałem, żeby móc wziąć więcej niż jedną rzecz, później jak to nam wyskoczy jeszcze do dobrania. Więc zacznijmy pierw od czegoś łatwego. Z questów wybierzmy sobie teraz odebranie tych naszych złotych. Złota da nam chyba rare, wersję tą niebieską. To chwilkę zobaczymy. sześć gemów, trzy candy, bardzo fajnie. I zielonego dostaliśmy. No dobra, jak widzicie, to są właśnie złote skrzyneczki, więc no, tak mech bym powiedział troszeczkę. Otwórzmy drugą, naszą, naszą, naszą tutaj złotą skrzyneczkę. Tym razem dostaniemy Firewood. Okej, fajnie, chociaż wolałbym coś do dla super małpki mieć, bo też ja chcę właśnie nabić do stan awatara, bo to naprawdę mega mocne, ale tak się mi nie udaje. No i dobrze. Zacznijmy od czegoś sensowniejszego. Skrzynka diamentowa. dwadzieścia zongów, bo tutaj było trzeba rozwalić. I tu już myślę, że będzie jakaś większa zabawa, chociaż i tak czy siak wiem, że czekacie na legendy. Ale legenda będzie na samym końcu, gdyż tam będę się chwilkę na pewno zastanowić, co chcę wziąć. Okej, tu już mamy Epic Rare i to już jest sensowna, sensowna skrzynka, sensowna propozycja. No i na końcu otwórzmy kolejnego, dostaniemy kolejnego pewnie Epica. Epic Rara, więc pierwsze co, pieniążki dwieście, dziesięć gemów. Okej, tam było chyba do alchemika, a czy da, kurczę, do alchemika. Mm, to naszego maga, do Sami właśnie, do, do Sami to było. No ale teraz to otwórzmy. Cóż tam będzie? Dwie pierwsze są śmieciem, tak, tak, tak naprawdę, chyba że coś wyskoczy nam niebieskiego. Więc nawet się nawet nie patrzy, co tutaj jest, po prostu rzeczy zielone domyślnie uznajcie, że się wywala. Tym bardziej na pewnym etapie już to was w ogóle nie interesuje. Na początku możecie czytać, myśleć, czy, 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 czy to brać, ale jeśli już wykonujecie mapki Extreme, to najlepiej patrzy się na biały oraz na zielony. Super rare. Tu dopiero będzie coś ciekawego. No dobra. Wow! Fajnie, bo mam przynajmniej nowego sojusznika. Hunter Wizard is ready to talk down and the all by magic arrow make short. Okej, ma magiczne strzały jakieś. E, short work of balloon. Dobra, chyba to będzie mój faworyt, ale zobaczmy jeszcze tylko to. Ja to chyba gdzieś miałem już. Aktywowany skill.
O, nie, dobra. Czyli w takim razie już wiemy, co będziemy. Weźmiemy sobie naszego tutaj sojusznika. Tym bardziej, że możemy go dać jeszcze dla Fina, a on chyba nie ma dla mnie... Nie ma u mnie chyba nikogo tam ciekawego. Więc bierzemy. Czyli jeden wykorzystany. Teraz jak widzicie, mogę sobie kupić coś ekstra. O. Summon Mystic Ice Bull that charge down the track. Czyli wskrzeszamy sobie byczka, który będzie leciał po całej naszej trasie. Nie czuję mocy, nie czuję tego mocy. Więc daję usuń. Z wielkim bólem serca daję usuń, bo chciałem dwa kupić sobie. Zobaczymy tutaj. Okej, mam wszystko, wszystko już posiadam stąd. Z ciekawości zobaczyłbym to jeszcze. Preference up to... A, że jeśli bym przelał, to dam jeszcze pięć życia. Te klucze mam, to są klucze na dodatkową skrzyneczkę. Mam już dwa, to mi to wystarczy. Ten ring już mam, więc dajemy tutaj reload. Czyli zresetujmy to. Zobaczmy teraz. Okej, mam już dwóch faworytów. To. To jest Spear. O nie, czekajcie, to jest, to jest coś innego. Myślałem, że to jest coś innego niestety. Pierce, czyli po prostu będzie przelatywał przez większą ilość... Nie wiem. Banan... Banana Ranks. Ale to może działać coś na zasadzie takiego... Hmm, bumerangu. Wezmę to i tak. Dodaję jeden Pierce and jeden cash per pop. To all more at... Jeden cash per pop. Co warstwę, tak? Czyli za każdą warstwę to dodaję. Jakbym to dał Finowi, to on byłby kozacki wtedy. Tak mi się wydaje, prawda? Czyli co warstwę, jak biję jednym strzałem siedem warstw i to jeszcze w pięciu balonach, czy za każde uderzenie po prostu to jest. Dobra, ale to bierzemy, bo to na pewno chcę sobie potestować, więc dajemy keep. Tutaj zdecydowanie dajemy keep i teraz mamy dwie opcje. Kupujemy albo nie. Ja kupuję to jeszcze, bo to bym sobie sprawdził u Maxa. Więc to wykupimy, widzicie, zmarnowałem te moje gemy, ale uwierzcie, że warto. Warto to oczywiście zrobić. No i teraz to, co wy chcieliście pewnie najbardziej. Crafting. Wykraftujmy sobie legendę. I to jest faktycznie legenda. Więc zobaczymy, co nam się trafi. Oj, to kosztowało sporo, trzy i pół tysiąca. To jest moja pierwsza legenda kupowana w taki sposób, więc tym bardziej, no... Ech, nacieszmy się tą chwilą. No dobra, wystarczyło. Zobaczmy. To już mam, tak? Dokładnie, to już mam.
dwadzieścia range, osiem tego, dziesięć procent szansy na kompletne zniszczenie nie Moaba. Dlatego uznałem, że to jest słabe. Później już, później po, po czasie uznałem, że to, że to jest słabe jednak. Okej. Shadow Clone. Ale to jest abilitka używalna. Czyli to, co znacie z Bloons Tower Defense pięć z budynku, że macie skill na stworzenie swojego, swojego klona. Nie chcę tego. Nic z tego mi się nie przyda. Resetuję w takim razie. Wow, mamy trzy legendy. Może być coś ciekawego. To jest kijowe, bo to już akurat to mam teraz do kupienia w sklepie. To nam stwor-, tworzy pięć duszków, które będą, które będą atakowały balona, plus jeden dodatkowy za każde trzy gwiazdki. Czyli mi, mi, mi respiło w większości bohaterów pięć do, do sześciu, więc bez sensu według mnie. Trinket. Wow! pięćdziesiąt procent do speeda. Chcę to. To zde-, to zdecydowanie będziemy brali. Zobaczymy tylko, czy jeszcze weźmiemy sobie Pettigrove. Nie wiem, kto to jest. Ice King. A nie, czekajcie, to nie jest tylko pierwsza postać? Przed ks-, Tak, to chyba jest jego postać sprzed bycia jeszcze Lodowym Królem. Tak? Dobrze mi się wydaje? Chyba tak, ale tyle pewności. Chcę wziąć to, więc to bierzemy od razu. Keep. I wykupimy sobie tego oto sojusznika. Będzie ciekawie, będzie bardzo, bardzo ciekawie teraz. No i dobra. Mamy już bardzo dużo nowych, nowych rzeczy. I teraz przydałoby się jakoś fajnie ułożyć. Ja bym bardzo chciał przetestować Maxa. I go zmaksować. Sobie zmaksować Maxa w tym przypadku. To mu usuwamy. Zamiast tego Maxowi damy to, co teraz właśnie zdobyliśmy. Czyli to. Plus pięćdziesiąt procent do speeda. To będzie jakaś miazga. No i dajmy mu jeszcze nowe ringi. Chociaż tu widzicie, no to właśnie jest ten. Już mam, jak mówiłem, go mam, tylko go nie używam, bo uznałem, że nie jest taki, jaki bym chciał do końca. Ale sprawdziłbym z chęcią to. To jest tylko Pierce, ale ja jestem ciekawy, czy on będzie wracał. I dlatego też tylko wejdę i przetestuję to. Sojusznika nie mam dla ciebie nowego, prawda? Nie, to dla ciebie nikt nowy nie doszedł. To w ogóle była jakaś super małpka jako sojusznik, to byłoby w ogóle jakaś miazga. E, dobra, odpalmy sobie jakąkolwiek mapkę tutaj. I postawimy samego Maxa. Zobaczymy, co sam Max bez upgrade'u będzie, będzie w stanie zrobić. Powiedzmy ta mapka. Na poziomie norm-, normalnym. Tutaj też nie szalejmy za bardzo. Tylko czy ja mam Maxa w ogóle w swoim zestawie, czy jest dalej na zestawie z Lodowym Królem? Właśnie. Ciągle mam, ze-, ze-, mam zestaw z Lodowym Królem i się zastanawiam, czemu to nie działa tak, jakbym chciał. Okej, zmieńmy to jednak na Maxa.
Czyli tutaj, characters i zmieńmy wszystkich, usuniemy, zostawimy samego Maxa, tylko i wyłącznie Max. No powiem wam, że jestem mega ciekaw, jak on się teraz będzie spisywał, bo i dajmy na mapce hard w takim razie. Nie będę przechodził całej na materiale, prawda? Tylko chcę po prostu go przetestować, ale później sobie zrobię tą mapkę już samemu.
Sorry for the balloons.
Chcę zobaczyć, czy to będzie się cofało, bo to mnie bardzo ciekawi.
They're gonna be so inflated.
Nie, to tylko leci do przodu. Tylko to leci do przodu, zdecydowanie.
That felt good.
Long to, okej. Tak, to tylko leci do przodu. Hmm, myślałem, że będzie troszeczkę lepsze w takim razie. Myślałem, że będzie troszeczkę lepsze. Takie se, ale no jedno trzeba przyznać, speed jest naprawdę spory.
All right.
Speed jest naprawdę duży. To w takim razie sprawdźmy w inny sposób. To, ten przedmiot nasz. Sprawdźmy go przy pomocy Fina. Znowu, zmieńmy sobie tutaj naszą postać. Od Maxa zabierzmy tego speeda. Jakbyś mógł mi go nie swampujemy, tylko go ściągamy. I załóżmy go Finowi. Gdzie jesteś, Finn? Halo, Finn! Jesteś tutaj, dobra. Eee, tobie zabierzemy tego ringa. Też nie, tobie zabierzemy to, bo to ci daje kasę, a tego nie chcemy u ciebie mieć. Damy ci tą nową rzecz, czyli to, znaczy wykopywania pieniędzy, co by to miało nie znaczyć. No i tutaj damy ci właśnie speeda. I zmienimy ci tego pana na tego naszego nowego kolegę. No i zobaczmy teraz ich w akcji, jak oni się spisują. I na tym będziemy kończyć prawdopodobnie, ale myślę, że to was pewnie zaciekawi, jak on sobie tutaj poradzi na takiej nawet mapce tego typu, bo ta mapka jest specyficzna, jak widzicie. Więc chyba... <sighs> Save! O co come on? Czemuż ty nie zmieniasz tych postaci od razu? Dobra, jeszcze raz. I teraz co? Ty, ty. Dobra. Tak, możecie teraz się zastanawiać save, ale dlaczego nie stworzysz sobie w takim, w takim razie wszystkie postaci naraz, żeby tutaj nie były, żeby tu były dostępne wszystkie postacie? No nie, chcę jednak grać taką mniejszą ilością, żeby po prostu więcej widzieć nawet. Okej.
Time to pop. Let's do this.
Postawmy go, dajmy mu tylko i wyłącznie zasięg i ruszmy z koksem. Ile dostajemy za... Okej, okay, dostajemy plus jeden za... Znaczy, dostajemy plus dwa. Okej. Interesuje mnie, ile dostanę za, za nasze... Właśnie za nich. Dostawałem trzy albo cztery, miałem wrażenie. Czyli jakby to było faktycznie za warstwę.
Chcesz? Nie. Nie, za każdego dostaje po trzy, widzę. Albo nie? Naprawdę ciężko jest to określić, naprawdę jest bardzo ciężko to określić teraz. Nie, dostaję po tyle samo, za każdego. No, za każdego dostaję dokładnie po tyle samo. No nie, później to będę musiał sobie tutaj potestować, oczywiście. Instynkt. Camo, okej, wow. Czyli co, ona ściąga camo. Jestem w szoku. Jestem w szoku, to jest pierwsza postać, która może ściągać camo z sojuszników chyba. To jeszcze by mi się przydało tylko i wyłącznie, żeby jeszcze biła ona... No, bije camo. Jak nic bije camo, bo właśnie leci-, leciało camo. Jakby ona jeszcze lidy mogła klepać, to już w ogóle byłaby wtedy miazga. Ale niestety chyba nie może. Jest większy damage, czyli po prostu więcej warstw bijemy naraz. Ale to ciągle nie jest to, co ja bym chciał. Szkoda, szkoda. To już troszeczkę szkoda wam powiem. Ale to i tak jest fajnie, że ona w ogóle widzi camo. To jest już miła, miła odmiana. To jest miła już odmiana. <clears throat> E, to będzie pewnie, że co? Trzy strzały jednocześnie będzie ona wypuszczała? Poczekajmy z tym, zobaczmy tylko jeszcze, jak to wygląda i kończmy. I kończmy, kończmy, kończmy. Ten speed jest bardzo ciekawy. Ciekawy jest, czy on tutaj sobie poradzi już sam solo, z całością. Z tym itemem jeszcze, który daje mu jeszcze większego speeda. Albo Fire Princess, ale ona by tutaj robiła miazgę. Tak, trzy strzały lecą, widzicie? Trzy strzałki jednocześnie. Dobre, to jest dobre. Mhm. To jest kozacka rzecz. Zdecydowanie. No ale dobra. Kończmy w, w tym miejscu. Powiem wam, że otwarcie orbów ja uznaję za udane. Dzięki temu, że zyskaliśmy ten przedmiot, ten trinket ze speedem, plus, plus pięćdziesiąt procent. Awesome. To jest po prostu chyba jeden z lepszych i lepszych epików, jaki mogliśmy uzyskać. Nie epików, legend, jakich mogliśmy, jakie mogliśmy uzyskać, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No i będzie zabawa na kolejne testy różnych rzeczy. Na razie dziękuję, dziękuję oczywiście wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku z Bloons Adventure Time Tower Defense, bo tej serii nie kończę, chociaż wiem, że jest średnio oglądana przez was. Na razie, hej hej, pa!